Jakiego rodzaju badania diagnostyczne każda z nas powinna przynajmniej raz do roku zrobić?
Must have, dziewczyny, e, że tak powiem, przeglądu naszego, <laughs> naszych badań profilaktycznych. Cytologia, U S G raz do roku.
Raz do roku.
U, mówię tu o raz do roku, co powinnyśmy robić.
Mhm.
Cytologię, U S G dopochwowe, U S G piersi, ewentualnie mamografię, jeśli jesteśmy w tym wieku. Pełne badania krwi z dodatkiem na arsen i selen. To jest bardzo ważne, żeby zrobić, ponieważ arsen i selen jest odpowiedzialny za powstawanie raka jajnika u kobiet, także polecam. To są najświeższe badania profesora Lubińskiego.
Mhm.
Fajnie zrobić sobie też badanie moczu, słuchajcie, bo no jest jak jest, powinniśmy, powinniśmy to robić. No a potem jak już zrobimy te, te badania, no to przecież możemy pójść sobie do kosmetyczki, zrobić sobie paznokcie <laughs> i fajną maskę na twarz, żeby, żeby było nam miło. I ja uważam, że jesteśmy wtedy cool, jesteśmy trendy, jesteśmy, jesteśmy, że tak powiem, jedną wielką całością. Mamy zrobione włosy, twarz, paznokcie, jesteśmy przebadane z góry na dół i naprawdę wtedy jesteśmy piękne, bo jesteśmy zdrowe i wtedy promieniejemy.
Ale przede wszystkim jesteśmy.
I przede wszystkim jesteśmy.